Witam Was w kolejnym odcinku. Tu pani doktor Pietrusz Kishin i to będzie odcinek z mojego odpowiadania na komentarze. O nie, żonę mi zabili. No akurat postrzelili, a raczej sama się postrzeliła, ale jak widać jeszcze żyje. Hehehehehehehehehe. Miło poznać osobę z Turcji. Ahmed, co się mówi? Eee, e, e, Sanada, w sensie nawzajem? Nie, to na Wigilię. Wszystko zepsułeś. Brakowało beknięcia do mikrofonu. Mówisz, masz. Spoko, nie ma sprawy. Proponuję udać się do psychiatry. A co jeśli na to już za późno? Co ona se pleni do tego mikrofonu? A coś tam o śmierci i beznadziei. A nie, czej, to moje życie. To, to nie, to, to nie to. Sponsor filmu Triplorian. Tak właśnie, tamtego odcinka tak. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest, uwaga, mój mózg. To ty masz mózg? Agent U S B. Tak, to taki jeden tajniak. Skąd wiedziałeś? Dzień dobry. Nie widzę tu bobrów, ale skoro mają swój dzień, to się z nimi przywitam. Siema, bobry. Trochę mny przerażasz, kolego. Słyszałeś, Ahmed? Jesteś postrachem ludzi. <laughs> Zawsze chciałem być postrachem insanlarów, e, to znaczy ludzi. Co ty robisz ze swoim życiem? Żal, lol. To co umiem najlepiej.
Robię z siebie błazna, ej, no i niezła jazda, ej.
Żenada trochę, bo z pierwszymi filmami na y ty to tak jak z pierwszym dniem w szkole. Żenada, że masakra, ale pamiętasz do końca życia niestety. Ja nie potrzebuję się nawadniać. Gitara siema. To tak jak wielbłądy. Napiją się raz na miesiąc i starczy im na jakiś czas. Takie przeciwieństwo sebiksów spod bloku. Oni to chleją co dzień. Smród. Ej, ziomek, Ahmed, który się zjechał? Przyznać się. Jeju, te tywy intro myny wkurza. Tak jak mnie używanie skrótów. Ciekawe, co ci wszyscy ludzie robią z tym zaoszczędzonym czasem. No nic, za karę posłuchajmy intra.
Cześć! Płyty, dobra opcja. Zapraszamy na vlog o tematyce albumów fizycznych. No pewnie, że dobra opcja, a jaka radocha, jak możesz kupić z płyty, które chcesz za swoją kasę, albo gdy wygrasz płytę od swojego ulubionego wykonawcy. Polecam. Biedny pies. Eee, nie, ale nadal niebogaty. Ciągle czeka, aż zacznie coś zarabiać na tym odcinku, w którym zagrał, bo tak szczerze to wiszę mu trochę hajsu. Na czyjej dramie się wybił, bo chyba nie na mojej. No, chyba na dramie z właścicielką E G Studio w Krakowie. I z tego co widziałam, to nadal chyba kontynuuje czasami ten temat. To tyle na dziś. Zapraszam na moje social media czy coś, linki w opisie.
One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Ooh. One more time, one more time, one more time, baby, one more time. Yeah, yeah.